Jesteśmy na otwarciu Concept Store'u Le Pukka na warszawskim Solcu.
Inspiracja. Tak naprawdę pomysł powstał spontanicznie zupełnie, bo urządzałam swoje mieszkanie prywatne i zauważyłam, że na rynku brakuje takich miejsc, w których można znaleźć fajne, designerskie, oryginalne rzeczy, meble i gadżety, które byłyby też w dobrej cenie. Produkty tak naprawdę są z całego świata. No, począwszy od jednej strony półkuli, czyli od Stanów Zjednoczonych, aż po największą manufakturę, czyli Chiny. No niestety nie uniknie się tego, aczkolwiek muszę powiedzieć, że często rzeczy te chińskie wbrew pozorom mogą być lepsze niż włoskie, bo włoskie też mamy, wyroby są tureckie i bardzo dużo polskiego designu. Gdzieś tam staram się też promować polski design. I skąd jeszcze? Z Peru, chociażby na przykład ta torebka jest z Peru. Jest ona ręcznie robiona z opakowań po cukierkach, czyli tak naprawdę torebka z recyklingu. Ja pokażę może środek, bo jest przepięknie wykonana ta torebka. Widać, jak jest fajnie pleciona. Bransoletka też jest właśnie, to jest polski design. O, przykład polskiego designu. Młoda artystka, Kasia Mądry. Tak naprawdę chyba zaczęła robić te bransoletki dla siebie. A że się spodobały, gdzieś tam poszły dalej, ale robią ogromną furorę, bo są w najlepszych i takich najmodniejszych kolorach na, na dany sezon.
Te krzesła, choć w większości plastikowe, są bardzo wygodne i bardzo ładnie wyglądają. Bardzo mi się podobają bransoletki Katarzyny Mądrej. Kolorowe, z perełkami, śliczne, ale niestety nie mogę złamać tego kodu.
Ceny są ze średniej półki. E, tak naprawdę zaczynamy od drobiazgów, takich właśnie jak bransoletki, która kosztuje czterdzieści złotych. To jest ręczna robota. Zdecydowanie średnia półka cenowa, taka, że stać przeciętnego Polaka na bardzo fajną rzecz u nas w Concept Store. Jedyną najdroższą rzeczą jest chyba fotel Nemo, czyli fotel, który jest w kształcie twarzy. Taki odlew jakby maski. Super jest ten fotel. No to on jest najdroższy u nas, ale dlatego, że jest od włoskiego projektanta, prosto z Włoch ściągnięty i faktycznie to jest najnowszy design z zeszłego roku. Październik dwa tysiące dziesiątego bodajże.
Mam właśnie w ręce e, laluszkę. Jest to lalka, którą można zrobić na zamówienie, która może pokazywać właśnie ciebie. Ta uważam, że pokazuje znaną projektantkę mody Vivienne Westwood.